Witajcie moi kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z kilkoma polskimi komiksami, a mianowicie z trzema tomami komiksu pod tytułem Postapo oraz takim dodatkowym zeszytem, z komiksem pod tytułem Slawa oraz z komiksem pod tytułem Wazny był tylko numer. Zacznę od komiksu pod tytułem Wazny był tylko numer. Tutaj narysował go Łukasz Godlewski, a za scenariusz odpowiada pan Cholewiński. Komiks dosyć cieniutki, bardzo szybko się go czyta, więc nie chcę wam za dużo pokazać z wnętrza tego komiksu. Jest to opowieść o dzieciach, które były przetrzymywane w, w Łodzi, w niemieckim nazistowskim obozie koncentracyjnym dla dzieci. Komiks jest, no nie ma co ukrywać, biorąc pod uwagę, jaka tu jest tematyka, mocny, wstrząsający, wzruszający, pokazujący bestialstwo Niemców i no życie, jakie w cudzysłowie życie, bo to była raczej egzystencja, a nie życie tych, tych dzieci i to, jak wyglądało normalne życie, bo tu jest taki bardzo fajnie pokazany kontrast między egzystencją w obozie, a tym, jak wyglądało normalne życie. I tu jest bardzo fajnie ukazany kontrast między jednym a drugim. Komiksik jest no cieniutki, więc nie będę wam go pokazywać zbyt wiele, ale na pewno jest to tytuł godny uwagi. Jeżeli interesuje was ta tematyka, interesują, interesuje was druga wojna światowa, to w jaki sposób Niemcy traktowali Polaków. Bardzo serdecznie was zachęcam do zakupu tego komiksu. On nie jest gruby, nie jest także drogi. Na Gildii można go dostać za naprawdę bardzo dobrą cenę. Na okładce czterdzieści pięć, na Gildii oczywiście rabacik. Ja ten komiks bardzo serdecznie wam polecam. Pomimo tego, że no nie liczy sobie zbyt wielu stron, bardzo mną, może nie wstrząsnął, ale dał wiele do myślenia, gdy czytałam tę historię. No było dość ciężko. To jest komiks, który naprawdę warto przeczytać, zobaczyć, jak, no jak wyglądała historia, jak to było tych kilkadziesiąt lat temu. Świetny, naprawdę bardzo dobry scenariusz, świetne rysunki. Ja ten tytuł bardzo serdecznie wam polecam.
Sława, autorem tego komiksu jest Łukasz Wnuczek. Kupiłam ten komiks tak jak poprzedni na M F C i tu dostałam od autora ładny rysunek oraz autograf. Komiks jest o naszych słowiańskich tradycjach, o naszej kulturze i w komiksie tym poznamy niektóre bóstwa, bożki, w które niegdyś wierzono. Bardzo fajny komiks, niezwykle przyjemnie mi się go czytało. Taki oczywiście trochę głupawy, jeżeli mogę użyć tego słowa, bo tutaj ludzie wierzą w różne dla nas teraz głupoty, ale w bardzo fajny sposób zostało to tutaj przedstawione, bo oni wierzą w rzeczy, które naprawdę istnieją. Tutaj autor nam ukazuje, w co ci ludzie wierzyli, jacy bogowie wówczas istnieli i co oni robili. I tutaj jeden mały chłopiec ma no dość intensywne przeżycia z pewną nadnaturalną osobą. Nie chcę wam zdradzać za dużo z fabuły tego komiksu. Chcę wam tylko powiedzieć, że bardzo fajnie tutaj zostały przedstawione słowiańskie wierzenia, ta ówczesna kultura, no i przede wszystkim ci bogowie, w których już nie wierzymy, ale kiedyś wierzyliśmy. Komiks jest ładnie zilustrowany, pomimo tego, że jest to kreska czarno-biała, mi ona się niesamowicie podoba, ja lubię taką kreskę. Ona jest czytelna, ładna, emocje na twarzach bohaterów dobrze przedstawiają daną emocję, także nie może, bez problemu się domyślałam, co autor chciał mi przekazać. Fajnie, szybko się to czyta, z uśmiechem na twarzy czasami, bo to są takie no, no głupotki, znaczy no, teraz dla nas są to głupoty, bo nie wierzymy w takie rzeczy, ale ci ludzie wówczas w te rzeczy wierzyli i tu jest to fajnie przedstawione, że ci bogowie naprawdę istnieją. Ja wam ten komiks bardzo serdecznie polecam. Jeżeli interesuje was kultura słowiańska, bogowie słowiańscy, to na pewno będziecie się bardzo fajnie bawić przy lekturze ko- tego komiksu. Jest to tom pierwszy. Ja na pewno sobie kupię drugi. Bardzo mi się ten komiks spodobał i go serdecznie polecam.
Postapo. Komiks składający się z trzech tomów. Jest y, dodatkowo taka książeczka z dwoma opowiadaniami, które toczą się w przedstawionym tutaj świecie, ale nie wnoszą nic tak naprawdę do fabuły, po prostu jest to taki dodatek, który można sobie przeczytać, ale nie trzeba. O tym wam może powiem na końcu trochę więcej. Ja sobie te komiksy kupiłam na M F C. I wcześniej dużo dobrego czyta-, y, słyszałam o tym tytule, ale jakoś tak wahałam się, jakoś tak myślałam, że możliwe, że ten komiks nie jest aż tak dobry i, i, i go nie brałam, ale na M F C jakoś tak stwierdziłam, a wezmę, zobaczę, sprawdzę, czy ten komiks jest tak fajny, tak dobry, jak niektórzy mówią, czy jednak on wcale tak dobry nie jest. Zaczęłam go w domu czytać i muszę wam powiedzieć, że niesamowicie pozytywne zaskoczenie. Jak mnie znacie, to wiecie, że dla mnie najważniejszy w komiksie jest scenariusz i nie rysunki. Jak przejrzałam ten komiks na M F C, no stwierdziłam, że te rysunki są fajne, bardzo fajne, przyjemnie się na nie patrzy, miłe dla oka, wystarczająco szczegółowe, ale mnie przede wszystkim interesował w tym komiksie scenariusz. Jak go zaczęłam czytać, kurde, ten komiks ma świetnie napisany scenariusz. Tutaj bardzo często w dymkach są bardzo krótkie zdania, czasami jest to jedno, dwa słowa, a idealnie to ukazuje klimat tego komiksu. Świetnie buduje napięcie. Gdy czytałam ten komiks, ja wczuwałam się w bohatera. Byłam ciekawa, co on tam dalej zrobi. Wiedziałam dokładnie, co on myśli, jak się czuje. Świetnie to buduje napięcie. Ja się czułam jak ten bohater. Na przykład tutaj spójrzcie, nie wspominać, nie pamiętać, skupić się na tu i teraz. Super to jest. To świetnie oddaje ten klimat tego, co się dzieje w tym komiksie. A jak, no jak sam tytuł wskazuje, post-apo. Rzeczy się dzieje w Polsce, coś się wydarzyło, nagle świat przestał istnieć i tutaj nasz główny bohater stara się przetrwać. I pokazuje nam, w jaki sposób to robi. Czasami spotyka dobrych ludzi, czasami spotyka złych ludzi. Nie chcę wam zdradzać, o co tu chodzi, co tu się stało. Może nie do końca jest wyjaśnione, co tu się stało. Widzimy skutki tego.
Ja nie będę wam zdradzać, dokąd ten mężczyzna idzie, kogo spotyka, ale świetnie to zostało przedstawione. Czasami zdarzają się tutaj retrospekcje, które też w idealnym miejscu są ukazane, bardzo fajnie pokazują ten kontrast między tym, co było, a tym, co jest teraz. Ukazuje się tu w dalszym tomie taki dodatkowy wątek, który mówi nam, że ta fabuła może być później w kolejnych tomach super, będzie jeszcze bardziej wciągała. Chciałabym wam poopowiadać o fabule tego komiksu, ale nie chcę wam zdradzać. Jeżeli chodzi o kreskę, moim zdaniem ona jest idealnie obiektywna. To znaczy, że mam na myśli to, że czasami niektórzy rysownicy, jak ukazują jakąś scenę, to skupiają się na pewnych rzeczach, które tego akurat rysownika najbardziej interesują. Tutaj rysownik nam po prostu pokazuje daną scenę. Czasami te sceny tutaj w tym komiksie są no bardzo brutalne. Tutaj jest dużo przemocy, krew się leje i tutaj te sceny są nam po prostu pokazane tak, jak to wyglądało, bez upiększania czy bez powiększania tej danej tragedii, żeby nie uwypuklić. Patrzcie, tutaj się dzieje taka straszna rzecz. Rysownik nam to po prostu pokazuje. Popatrz, czytelniku, tak to właśnie wygląda. I mi się to bardzo podoba. Ja lubię ten sposób ukazywania nam danej historii. I kreska już, jak już mówiłam, jest moim zdaniem ani nie za mało szczegółowa, ani nie ma tu przesytu tymi y, szczegółami, nie dostajemy oczopląsu, jest dokładnie pokazane to, co powinno być ukazane. Emocje bohaterów są czytelne, doskonale wiemy, co y, autor chciał nam pokazać. Ukazały się trzy tomy. Tylko trzy tomy. Ja bym chciała dostać kolejny tom, bo w trzecim tomie mamy pewien wątek, który mówi nam, że w czwartym tomie może być bardzo ciekawie, bardzo grubo. Ja bym chciał już wiedzieć, co to tam się dalej zdarzy w tym komiksie. No i ten taki dodatkowy zeszyt. Tu są, jak już mówiłam na początku, dwie historyjki nie mające nic wspólnego z fabułą, pokazujące nam po prostu pewne wydarzenia z tego świata. No te komiksy zasługują aby pokazać ich kreskę. No bo jest, no sami spójrzcie, wspaniała. Tutaj mamy Biedronkę. <laughs> Mi się bardzo podoba, że ten świat dzieje się we współczesnej Polsce. Świetne się to czyta. Tutaj gdzieś w tym komiksie pojawił się stary Polonez Caro. Superancki komiks. Ja go wam mogę tylko i wyłącznie bardzo polecać. To jest chyba jeden z najlepszych komiksów, jakie udało mi się na M F C dostać, polskich autorów. Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak dobre, że aż tak dobrze będę się przy tych komiksach bawić. Jeżeli post-apo was interesuje, zwłaszcza dziejące się w Polsce, jeżeli chcielibyście poczytać dobry, dobrze skonstruowany, wciągający komiks dziejący się w Polsce, co jest, ja podkreślam, dziejący się w Polsce komiks na naprawdę wysokim poziomie, no to nie macie się nad czym zastanawiać, post-apo będzie dobrym wyborem. I co dla mnie jest istotne, tu nie ma żadnych zombiaków. Bo post-apo to od razu się kojarzy z jakimiś zombiakami. Tutaj tego nie ma. Po prostu człowiek stara się jakoś, jakoś przeżyć w tym strasznym świecie, w tej strasznej rzeczywistości, jaka nadeszła. I moi kochani, to już wszystko. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka.